Regularnie tankowaliśmy na stacji i dostawaliśmy kupony, w związku z tym kody wpisywaliśmy. Kilka razy udało nam się wygrać kawę i dalej graliśmy i któregoś dnia na takim kuponie pojawił się wygrany samochód.
Nie uwierzyłem tak naprawdę. Myślałem, że to jest jakiś, może to jest jakaś reklama, czy, czy jakaś taka akcja reklamowa na zasadzie gry słów, że wygrałeś Toyotę, to znaczy, że grasz o nią, czy tak po prostu jakiś kolejny level tej loterii, czy, czy coś w tym stylu. A i powiem szczerze, że przez na kilka dni zapomniałem zupełnie o tym.
Aż do dnia dzisiejszego dalej nie wierzyłam do końca, że ten samochód wygraliśmy. No ale teraz jak już go zobaczyłam, mogłam w nim usiąść, to już uwierzyłam.
Dzisiaj rzeczywiście bardzo miła chwila. Przekazaliśmy trzem kolejnym zwycięzcom samochody do użytkowania. Samochody, co też ważne, hybrydowe, czyli takie, które, które są również dla naszego środowiska y, przyjazne. Akcja została tak naprawdę pod koniec roku przerwana z uwagi na y, obostrzenia covidowe i będzie wznowiona już w miesiącu lutym y, i mam nadzieję, że, że, że znów będzie cieszyła się bardzo dużą popularnością, na co liczymy.